Proszę, udzielam pani głosu.
Dzień dobry Państwu. Ja dziękuję przewodniczącemu o zabranie głosu. Dziękuję mieszkańcom, którzy przybyli za wsparcie. Szanowni mieszkańcy Dąbrowy Górniczej, do Was się zwracam o pomoc i wsparcie w obliczu coraz to nowych informacji o nieprawidłowościach w zarządzaniu, w dbaniu o właściwy stan naszych miejskich budynków mieszkalnych. Z ciągłym brakiem wykonywania obowiązku podstawowego zapewnienia bezpiecznego mieszkania i pobytu mieszkania dla naszych rodzin, dzieci, a także osób starszych. Nie pozostaje mi nic innego, jak prosić Was, drodzy dąbrowiacy, o pomoc, aby uporać się z urzędniczą machiną, abym nareszcie poczuła, że mieszkam w ludzkich warunkach, że ze względu na utrudniający się czas przestanę spać i moje dzieci przy otwartych oknach w październiku. Pobyt w moim mieszkaniu grozi utratą życia, zdrowia. W podobnych złych warunkach mieszkają, mieszka wiele rodzin. Pomóżcie. A teraz do Was zwracam się, włodarze miasta i radni. Nie zrobiliście nic, aby zapewnić godne i bezpieczne warunki życia w budynku, który nadal, tak jak od trzech, czter, trzech lat, uzupełniacie dokumenty. Jak to trzeba być nieudolnym, aby w ciągu trzech lat nie posiadać prawidłowej, obowiązkowej księgi budynku? Kto wam dopuszcza budynek do mieszkania i użytku? Trzy lata to bardzo dużo. Kiedy się jest na rozbudowanym w pracownikach jak M Z B M, jak Urząd Miejski, w tym czasie milionami naszych złotych wzbogacacie pustostany jak fabryka pełna życia, dopłacacie do Nemo, który nie dźwignął żaden wasz plan. Dlaczego bez budynku przy ulicy Sienkiewicza trzynaście? Czy ten budynek ma jakieś wady, którą próbujecie ukryć? Że w ciągu trzech lat nie potraficie, biorąc dofinansowania z wielu źródeł, na przykład biorąc udział choćby w programie Kawka, nie wybieracie kredyty, wybieracie hipoteki, zostawiacie majątki nas wszystkich, zostawiacie grunty i nieruchomości, podczas gdy inne gminy, miasta zewsząd płyną informacje dla korzyści swoich mieszkańców, inwestując dotacji, dofinansowań, wy potrzebujecie pomocy. Albo wymiany, nie potraficie pracować na wielu płaszczyznach, mimo że wyposażyliśmy was we wszystkie narzędzia i komfortowe warunki pracy, mimo że wynagradzamy was bardziej niż godziwie, to efekty waszej pracy są mizerne. Więcej powiem, wasza opieszałość powoduje niebezpieczeństwo utraty zdrowia i życia.
Nie dziwię się, że wasza reakcja na moją skargę, na moje alarmy, jedynie co, e, jedynie moje, bo nie waszą walkę o życie podobnie arogancko traktujecie. Nie oczekuję empatii, bo nie ma w niej was ani grama. Oczekuję prawidłowości wykonywanych obowiązków, tym jest szereg bezpieczeństw społecznych. Zapewniam, do zapewnienia których jesteście zobowiązani i za darmo ich nie pracujecie. Jednak okazuje się, że wasze zdolności ograniczają was w wykonywaniu choć tych najważniejszych obowiązków. Dlaczego nie podacie się do dymisji? Dlaczego tkwicie na stanowiskach bez pożytku dla mieszkańców? Zapewniam, że ja nie ustanę aż do skutku, aż doprowadzę do normalności życia w moim mieście. Użyję wszystkich możliwości tej sytuacji alarmu, bo kolejny dzień jest zagrożeniem utraty życia dla wielu. Niebawem odpowiem wam na waszą odpowiedź, na moją skargę. Na was oraz złożę zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa z zagrożeniem utraty życia, zdrowia rodziny. Aha, prezydenta nie ma. Okej. To nie mam żadnych pytań. Jutro, jutro mieszkańcy widzą się z prezydentem. Mam nadzieję, że dostaniemy jakiekolwiek inne odpowiedzi niż otrzymaliśmy dzisiaj. Trzy lata. Nie tak jak pani Borowiec mówi, że jak byłby konkurs, to byłaby termomodernizacja. Nie, nawet jakby w dwa tysiące dwudziestym roku była, byłby ten konkurs, to my nadal nie mamy projektów technicznych. Więc kolejny, po prostu kiedy pani Borowiec przestanie kłamać, bo tylko takie mogę zadać pytanie. W dwa tysiące dwudziestym roku były konkursy, są i będą, my nie mamy projektów i z tym cały czas się zmagamy. Nie wiem, czy zostanie to nawet zakończone w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Nie ma prezydenta, nie ma więcej pytań. Chciałam tylko to przedstawić. Dziękuję panu bardzo. Do widzenia.
Dziękuję pani. Pan radny.
Przepraszam, czy można pani udzielić informacji, że w tej części nie udziela się odpowiedzi?
No właśnie pani prezydent to powiedziała. Pan radny Mateusz Stępień.
Dziękuję. Ja zabieram głos, ponieważ przed sesją podszedł do mnie właśnie pan Edward Zieliński i mam i pokazał mi jakby plan wypowiedzi swojej i mam tutaj wolny wniosek na przyszłość, czy nie możemy w naszym statucie zmienić zapisów dotyczących właśnie zabierania głosu przez mieszkańców, żeby oni musieli odpowiednio wcześniej składać do urzędu swoją całą wypowiedź. No według mnie to jest w dobie dwudziestego pierwszego wieku zakrawa o takie działanie antydemokratyczne. Dziękuję.
Dziękuję, panie radny. No, stosowny wniosek, myślę, można złożyć do Komisji Prawno-Organizacyjnej i ona się to, tym na pewno przyjrzy, ale to są sprawy proceduralne. Nie lekceważy pan obrady w tym momencie. Natomiast, szanowni państwo, są jasne procedury. Każdy ma prawo zabrać głos, ma powiedzieć, co mu leży na sercu, ale zgodnie z przepisami, które nas wszystkich obowiązują. Czy są wolne wnioski jeszcze? Nie widzę. Szanowni Państwo, w związku z powyższym zamykam sesję w dniu dwudziestym piątym października. A, jeszcze przepraszam, przepraszam, jeszcze nie zamknąłem. Szanowni Państwo, wpłynęły informacje z urzędów skarbowych z różnych miejscowości dotyczących wszystkich nas, którzy zobowiązani są do złożenia oświadczenia majątkowego. Proszę o udanie się do biura Rady i sprawdzenie, czy czegoś nie trzeba jeszcze poprawić, ewentualnie uzupełnić. Także proszę radnych o kontakt z biurem Rady. Niniejszym zamykam sesję w dniu dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dziękuję.